To jest właśnie fajne, bo nie tylko zapasy, zapasy, że jedna dyscyplina, ale e, są to zawodnicy, którzy mogą być z powodzeniem mistrzami w, w innych dyscyplinach. Nie ograniczają się właśnie. W zależności od przygotowania, uzupełnieniem treningów również też jest trening siłowy, trening kondycyjny. Brawo! O, teraz co będzie? Skok przez kozła. Tylko trochę wysoki ten kozioł. Akurat zwróćcie uwagę, że wybrali specjalnie najwyższego kolegę. To jest właśnie to. Najwyższy poziom. I są chłopaki z Radomia, możecie spotkać ich na treningu tutaj w zespole szkół budowlanych. Trochę breakdance'u. Nie, to tak śmieję się, ale to jest jedno z ćwiczeń w zapasach. A teraz już będzie finał e, naszego pokazu. Zwróćcie uwagę, bardzo są skoczni, gipsy. To się nieraz przydaje, na przykład, nie wiem, na koloniach, na pierwsze piętro wejść, na przykład do koleżanki wyżej. Brawo! Brawo dla nich! Świetny pokaz, prezentacja. Brawo! S M S Radom. Po treningi w Polsce.
E, na takim poziomie, jakim jest teraz, że no, mamy najsilniejszych ludzi na świecie, e, najlepszych. E, Jarek tutaj jest, działa ostro od wielu, wielu lat, sam osobiście startował, teraz ze względu na kontuzję. Może pokażę tutaj kontuzję bicepsów, jeden i drugi niestety pozrywany, no nie jest to e, sport dla ludzi słabych fizycznie, na pewno kontuzje się też zdarzają, są ogromne ciężary. Może dam Ci mikrofon, przywitać się z radomską publicznością, trochę opowiesz o dzisiejszych zawodach, może o, o, o z, ostatnich tutaj jakichś startach, planach.
W poprzednich latach. Góral zrobił mi już taką reklamę, a raczej chyba antyreklamę, bo powiedział, że tak długo zajmuje się strongmanem, że już dzisiaj żadnej młodej laski nie wyrwa, a zostaje tutaj do jutra, bo wyjdzie na to, że jestem już tak stary. Ale dzięki, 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 wiem, pewnie miałeś w tym swój cel.
Podamy numer w pokoju.
Słuchajcie, mówi się na nas mięśniaki, mówi się na nas y, karki. Ostatnio słyszałem określenie A B S-y, czyli faceci z absolutnym brakiem szyi. Ja szyję mam, miałem dzisiaj Sławka Toczka z sobą przywieźć, ale mi się nie udało, z jego szyją jest gorzej. Także w imieniu tych wszystkich mięśniaków, karków i A B S-ów zapraszam Was do tego, żeby pokibicować. Będziemy mieli tutaj, z tego co mi Góral mówi, czterech, czterech lokalnych siłaczy. Pięciu już nawet, tak? Rozmnażają nam się, rozmnażają nam się, w tych akademikach się dzieje. Którzy zmierzą się w pięciu konkurencjach. Zrobimy dzisiaj klasyczne konkurencje, które odbywają się w naszych zawodach na dokładnie tym samym sprzęcie. Także w momentach, kiedy im będziemy chcieli dać chwilę odpocząć, żeby nam nie zeszli przed końcem zawodów, ja będę Was zapraszał do konkursów, czyli będziecie mogli się spróbować z tym, z czym oni będą się mierzyli, a jednocześnie będziecie mogli zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś kartonu, styropianu, czy to naprawdę wszystko jest takie ciężkie. Zapraszam na środek do mnie Rojka Przemysława. Stajesz sobie koło tej piramidki twarzą do tego tłumu. A my go witamy i nagradzamy wielkimi brawami. Nie wiem, myślę, że na trybunach podzielcie się wydziałami, rocznikami, tak żeby każdy miał swojego idola i wtedy będziemy rywalizować również na oklaski. Jako kolejnego śmiałka w dzisiejszej imprezie zapraszam do nas na środek Mateusza Cłapę. Kolejny to Robert Gwóźdź. Robert, zapraszam. No Robert, zdecydowanie według mojej tabeli jesteś najcięższym zawodnikiem. Zobaczymy, czy to się sprawdza. Bo na przykład Mateusz może nam udowodnić, że małe jest piękne i potrafi wiele. Michał Łapiński. O, słyszałem, że Michał ma swój fan klub.
Gościu, czy ty zawodów nie pomyliłeś? Zapraszam do mnie Sebastiana Brzyskiego, który zdecydował się w ostatniej chwili po tej awanturze, która mu miała miejsce wczoraj. Głową rozwalił drzwi, słyszałem dziekana czy prodziekana, tak? Straszne rzeczy tu się działy. I jako ostatni zapisał się szósty zawodnik dzisiaj, ale mam nadzieję, że nie ostatni w konkursie, Robert Mosiołek. Słuchajcie, nagrodźcie naszych Herkulesów wielkimi brawami konkurencji. Rozgrywa się na dwa sposoby. Albo niesie się to jak najdalej i nie można tego wypuścić z dłoni, albo można to wypuścić z dłoni, ale tym razem niesie się to jak najszybciej. Dzisiaj wybraliśmy ten drugi wariant, czyli nie sprawdzimy, który z was może najdłużej, tylko zobaczymy, który z was najszybciej dochodzi do mety. Konkurencja spacer farmera. Dystans piętnaście w tamtą, piętnaście z powrotem. Pan Przemek, na którym jesteś roku, co studiujesz, jaki wydział i tak dalej.
Elektrotechnika na czwartym roku.
Czy jest ktoś z elektrotechniki z czwartego roku dzisiaj z nami? Ja cię... Ojej, powiem ci, że jestem z siebie dumny, patrząc na twoich kolegów, że tak dobrze dzisiaj wyglądasz.
Jak mam to? Muszę odkrążyć i wrócić, tak?
Tak, Przemek, jest jedna zasada. Gdybyś chciał sobie na nawrocie wyhamować walizki, żeby cię nie nosiły i odstawić na ziemię, możesz to zrobić, z tym, że to jest przód walizek i one muszą pójść w tamtą stronę przodem i wrócić przodem. Czyli chodzi o to, że nie możesz ich postawić za metą, obrócić się i z nimi wrócić, tylko gdybyś chciał je postawić, musisz obejść pachołek, ustawić je przodem i znowu przodem dojść do mety. Jeżeli po drodze ci wypadną z rąk, nic się nie dzieje. To jest konkurencja na czas, w jak najkrótszym czasie trzydzieści metrów. Przemysław Rojek. Momencik, tylko żebym zdążył włączyć stoper. Tak, Przemek, i jeszcze raz, bo wiem, że sam startując zdarza mi się nie słuchać sędziego. Cały obwód walizki, czyli jeżeli kawałek walizki będzie nachodził, tak jak na przykład teraz te czubki jeszcze na tą linię, ja nie wyłączam stopera. Przeciągasz je całe za linię. Jak będziesz gotowy, kiwnij mi głową, tłum zacznie szaleć. Tych trzech kolegów, którzy przeżyli swojego rocznika, najgłośniej. Bo, a tam jeszcze jeden był. Jesteś gotowy? Uwaga, start! Ruszył! Co ja mówię? Pobiegł! Pobiegł! To jest właśnie to, o czym mówiłem, że po nawrocie czasem walizki próbują wyznaczyć nam kierunek dalszego marszu. Stop! Zapisujemy wynik Przemka. piętnaście sekund i osiem setnych. Mateusz, powiem ci... Nie, inaczej. Zapytam też, z którego jesteś roku, z jakiego wydziału?
Wydział Mechaniczny, rok drugi.
Słuchaj, ale to już trzy lata temu byłeś na drugim roku, jak tutaj byłem. O co chodzi?
I Mateusz ruszył. Według mojej tabeli jedna walizka waży tyle, ile on razem z łóżkiem. I to z łóżkiem z akademika, czyli tam czasem ono bywa mokre, przez co jest cięższe. Mateusz, sto osiemdziesiąt kilogramów przy twoich siedemdziesięciu czterech. Dołożylibyśmy ci jeszcze drugie, jeszcze dziewięćdziesiąt, stop! dwadzieścia sześć i sześć to jest wynik Mateusza. Cały obwód za linią mety. Jesteś gotowy? Uwaga, start! I ruszył. Kurde, wyglądasz, Robert, powiem ci, jak moja ciocia, jak wraca z Reala. To ona ma większe bicepsy. Stop! Chcecie wierzcie, chcecie nie, piętnaście pięć.
Drugi rok Wydział Wychowania Fizycznego.
Wychowanie fizyczne? A to jest pedagogiczna szkoła czy akademia? Pedagogiczna, aha, no bo ja kończyłem też podobny kierunek, tylko na innej uczelni. Tak, nasmaruj sobie rączki tym białym proszkiem. Michał, walizka waży każda trochę więcej niż ty, więc naprawdę, no, bądź dzielny. Jesteś gotowy? Uwaga, start! A, to jest właśnie ten z tym fanklubem. Słuchajcie dziewczyny, gdybyście do tego krzyczenia dołączyły jeszcze rozbieranie i rzucanie strojów na plac, to może by mi się trochę ręka spóźniła, z, znaczy przyspieszyła z naciśnięciem stopu, a tak? Chyba stop! Chyba będę niestety obiektywnym i uczciwym sędzią. dwadzieścia jeden i osiem to jest wynik Michała. Jutro się wyjdzie. Aha, już nie jest. No bo jutro myślałem, że jutro, że jak jutro się wyda, kto rozbił głową drzwi, to się wyrzucą. Ale mój, że skończyłeś i masz to gdzieś. Sebastian, jesteś gotowy? Uwaga, start! Oj, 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 żebyś ty wyhamował tam. A jednak chyba będzie, okaże się, że można było to zrobić jeszcze szybciej niż poprzednicy. Stop! trzynaście sześć, mamy nowego lidera. I na rączki. Jak chcesz, ustaw je sobie. Możesz nawet na nie krzyczeć. Jesteś gotowy? Start! No i też będzie dobry wynik, o ile nie podda nam się na nawrocie, który jest chyba najtrudniejszą częścią tego spaceru.
A propos nazwy, spacer farmera, czy byście kiedyś widzieli farmerów z takimi walizami? dziewiętnaście cztery. Chyba tylko wtedy, kiedy to byli farmerzy z, z Białegostoku, jak jechali do Stanów.
Tutaj Jarek Dymek zaprezentuje technikę prawidłową. Tak jak mówię, jest to gryf Axel. Eee, większy profil, trzeba mieć potężne dłonie. Proszę zobaczyć, z łatwością. Mimo tego, że teraz Jarek obecnie w tym sezonie, chyba z tego co wiem, nie będzie startować, czy? Oj, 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 oj. Czyli Jarek mówi, że jeśli powiedział ostatniego słowa, chce tutaj powalczyć z najlepszymi. Tak to jest, tak samo jak mówiłem z Markiem. No ma pięćdziesiąt sześć lat i cały czas wyciska i nie może sobie dać spokój. To jest właśnie dusza sportowca. Brawo!
Dziękuję Ci, Góralu. Ja, jako jedyny mnie tu wspierasz. Ja pokazałem dwie techniki. Jedna z zatrzymaniem się na klatce piersiowej, druga nie. Ta, na którą pozwoli Wam siła, tą wykorzystujcie. Minuta to jest naprawdę sporo czasu, ale też naprawdę dużo, dużo czasu, żeby się zmęczyć. Więc zobaczymy, jak Wam pójdzie w konkurencji Axel Gryf.
Tutaj zwróćcie uwagę, Mateusz.
Mateusz, jesteś gotowy? Ja powiem, yy, przepraszam. Słucham? Stoper. Powiem start i włączę stoper. Mamy minutę. Aha, jeszcze jedna uwaga. Mateusz, do pozostałych panów. Jeżeli w pięćdziesiątej ósmej albo dziewiątej sekundzie oderwiecie to od ziemi, to tak jak w koszykówce, piłka, jeżeli jest już w locie, czas nie zostanie zatrzymany. Czyli możecie dokończyć powtórzenie, ale jeżeli w międzyczasie opuścicie to na ziemię, my, ja kończę konkurencję z powodu skończenia czasu. Jesteś gotowy? Uwaga, start!